Szukasz fajnego miejsca na spędzenie czasu blisko Warszawy wśród natury? Poznaj to miejsce. Ogromna przestrzeń nad rzeką, osobny hotel z osobnymi domkami, ze spa, z pyszną kuchnią i restauracją, z przepięknym ogrodem. Teraz nagrywałam wiosną, więc naprawdę jeszcze jest szaro i ponuro, ale mimo to naprawdę ta surowa przestrzeń tutaj robi wrażenie. Um, ogromna przestrzeń, tak jak wspomniałam, place zabaw, mini zoo, warsztaty, cztery domki z warsztatami dla małych i dużych. Blisko jest piękny kościółek, a także kilka innych sfer typu wysepka z wieszczami albo możliwość chociażby morsowania w rzece czy skorzystania z kajaków, łódeczek i tak dalej. Ogromna